Zbudź się.
Nie działa.
Wstawaj i wynoś się stąd! A to podła gnida!
Niech śpi. Tak będzie najlepiej dla nas wszystkich.
Nie ma lekko. Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa.
No obudź się, królewno!
Na twoim miejscu nie przeszkadzałbym mu do rana.
Dupa. Porozmawiam z Diego. Witam.
Nazywam się Diego. O co chodzi?
Budzimy śpiocha.
To nieistotne, zostaw go w spokoju.
Śniący! Zbudź się!
Mam cię.
Myślałem, że już nie żyje.
Dzięki za pomoc.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.